Hej dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym pokażę Wam moją kosmetyczkę wyjazdową. To jest taka stara już dosyć kosmetyczka, tu mi się rozwala, także przydałaby się nowa, ale jest bardzo pojemna. Mam inne, ale małe kosmetyczki, natomiast ta mieści zupełnie wszystko, czego ja potrzebuję. Byłam ostatnio na wyjeździe, dlatego pokażę Wam, co miałam tutaj w środku. Miałam tego dużo, bo ja ogólnie wiecie co, jak dostaję z czegoś jakieś takie próbki, czy jakieś takie saszetki, próbki, to wszystko wrzucam sobie tutaj i później na wyjazdach tego korzystam. I co jakiś czas to uzupełniam, a tak to ta kosmetyczka spakowana z tymi kosmetykami leży i ja z tego raczej tych kosmetyków nie wyjmuję, tylko część. Może zacznę od włosów, to co widzę. Tutaj mam taft, taki mały lakier, czwórka. Nigdy nie wiadomo, czy lakier się nie przyda, <laughs> także lakier zawsze taki mały tutaj jest. On ogólnie jest słaby, taki jeżeli mam, nie wiem, czeszę sobie jakąś taką fryzurę, czy robię loki, czy jakieś skręty, to on jest dosyć słaby i on tego nie utrzyma, dlatego <laughs> zużywam go w ten sposób tutaj na te wyjazdy. Tu mam do włosów z Deli Cameleo. To jest płynna keratyna, włosy zniszczone, rekonstrukcja. To jest coś takiego. To jest taka typowa odżywka, jak te dwufazowe w sprayu, tylko ona jest fantastyczna, bo zobaczcie, jak ona... Mam nadzieję, że wy to widzicie, że ona tak psika takim... I pięknie pachnie takim dosyć dużym strumieniem i ona ma tylko 50 ml. Ona jest też w dużej wersji i pachnie jak perfumy. Jest w dużej wersji, ale też jest taka mała 50 i taka mała 50 jest idealna właśnie do wyjazdowej kosmetyczki. A ja już w tej chwili, wiecie co, kiedyś w ogóle nie używałam takich dwufazowych odżywek, natomiast teraz nie wyobrażam sobie mojej pielęgnacji włosów bez tych odżywek w sprayu. I również z tego Cameleo Keratin Hair Mask, to jest Delia, włosy zniszczone, rekonstrukcja BB. I to jest też maska, która ma 50 ml, więc super. I to, co jest fantastyczne, bo jak są nawet te miniaturki masek, co jest rzadko spotykane, to ta ma tutaj to zabezpieczenie plastikowe, więc w wyjazdach podczas podróży to jest no idealny produkt według mnie, bo nic Wam się nie wyleje, macie takie zabezpieczenie, jest zakręcana, więc no nie wiem, co by się musiało dziać, żeby coś się z tym stało. I ma 50 ml. Bardzo mało jest masek na rynku, które mają 50 ml, a ta jest, więc jest fantastyczna. Tutaj mam też szampon, znaczy nie szampon, tu mam akurat żel pod prysznic, przelany do pojemniczka z Phenomé po szamponie, ale tutaj w środku jest żel pod prysznic z Phenomé mandarynkowy, on się nazywa Warming. O, jak powiedziałam, Warming. On się nazywa Warming. To jest taka mandarynka, przepięknie pachnie. Już mi się kończy tutaj, no ale to jest taka mała pojemność, bo normalnie go miałam w takiej dużej i tą buteleczkę na pewno sobie później zostawię do przelewania małych pojemności.
Mały dezodorant Nivea Stress Protect, ja go kupiłam za jakieś 2 zł, więc jest ok. Później płyn micelarny. Tutaj mam akurat Yves Rocher, już mi się kończy, mam końcóweczkę. Dlaczego on tu leży? I on leżał tylko tutaj, nie używałam go normalnie. Już jeden taki kiedyś użyłam normalnie. Zakupiłam drugi tylko do kosmetyczki, ponieważ jest mały, ma tylko 125 ml, więc jest idealny. Muszę pamiętać, żeby niedługo włożyć tu inny, bo ten mi się już kończy. A nie chciałabym na wyjeździe, wiecie, zorientować się, że nagle nie mam kremu, znaczy kremu, płynu micelarnego. Tu mam tonik z Clareny i to jest duża pojemność 200 ml, <laughs> ale dlatego on tu jest, bo jest takim dziadostwem, że po prostu tragedia. Ja go kupiłam w tamtym roku na targach, czyli no nie wiem, do kiedy on ma datę, ale myślę, że długą, patrząc tam po składzie, co tam było, także spokojnie ponad rok go można stosować. Zostało mi go już no niecałe pół, ale naprawdę nie robi nic, przesusza skórę. Zapach mi się nie podoba. Nie, nie jest dobrym tonikiem, także jeżeli by Wam kiedyś przyszło do głowy kupić taki tonik matujący z Clareny, to odradzam, bo jest naprawdę słaby. Ja go tutaj po prostu zużyłam na wyjazdach, bo gdybym go stosowała codziennie, normalnie to by mnie wysuszył na wiór i nic dobrego by mojej skórze nie zrobił. Patrzę, co tu jeszcze mam. Mam jeszcze taką małą maskę z Seboradinu, 20 ml, po prostu ją gdzieś tam dostałam i tutaj jest. Tak jak Wam mówiłam. Tutaj mam miniaturkę Avène tego żelu oczyszczającego. I ogólnie ja tą miniaturkę dostałam już jakiś czas temu, dawno, dawno i ja sobie cały czas dolewam ten żel, bo mam ten żel w łazience, ale nie lubię go jakoś używać tak codziennie, więc go używam raz na jakiś czas i tutaj sobie dolewam. Jak mi tak zejdzie do połowy, to znowu sobie go uzupełniam. No i spoko, na wyjazdy przez jakiś czas stosowania jest wszystko ok z nim. Tu mam jakiś balsam do ciała, do zużycia. Szału nie robię, jakoś dziwnie on pachnie, pamiętam. No, to jest naturalny jakiś produkt, no ale chcę go zużyć, dlatego jest tutaj. I z tej samej serii mam też jeszcze żel pod prysznic, więc widzicie, nawet miałam dwa żele pod prysznic. Teraz co miałam w pielęgnacji na dzień i dlaczego wzięłam właśnie te produkty. To są nowe produkty z Murier Paris, które dostałam do testów. Kremu już mam mniej niż połowę, bo jest fantastyczny pod oczy. Tu jest krem na dzień i krem na noc. One się świetnie spisują w takiej podróży, bo to są tubki plastikowe, które są lekkie, bardzo fajne. Natomiast jeżeli mam krem na przykład w szklanym pudełku czy coś takiego, no to no wiadomo, lepiej wziąć te. Oczywiście w tej chwili je teraz testuję, ale wzięłam je na wyjazd też dlatego, że były właśnie lekkie i krem pod oczy super, także to był mój zestaw pielęgnacyjny. Tu mam jeszcze jakieś mleczko ewentualnie do makijażu, chociaż ja mleczek nie lubię. Sobie wyjmiemy. Olejek z Moroccan Oil i to jest ten do każdego rodzaju włosów. O, nawet widzę, że go mam mało już. Trzeba będzie uzupełnić.
Vichy, Kapitan Soleil i tu jest 30. Wzięłam to, ponieważ byliśmy nad morzem, ale nie użyłam, bo pogoda była taka średnia, więc nie użyłam tego filtru. Gdy wychodziliśmy, było już ciemno prawie, więc ani razu go nie użyłam. No ale miałam, bo oj, gdyby była lepsza pogoda, no to w razie czego miałam filtr. Tu mam też jakąś taką miniatureczkę kremu do twarzy, jeszcze na raz mi jakoś zostało, bo pamiętam, że ostatnio się męczyłam, żeby to wycisnąć. Tu mam moją główkę do szczoteczki do zębów. To też się przydaje. Maszynka, nie ukrywajmy tego, ja uwielbiam maszynki męskie i to jest chyba z Wilkinsona i są dla mnie najlepsze. To są najlepsze maszynki do golenia. Te damskie są cholernie drogie, a wiecie. Jeszcze mam tu jakieś, teraz będą same saszetki, które Wam pokażę, bo właśnie tak jak Wam mówię, ja dostaję saszetki i je tu wrzucam. Nie trzymam tu wszystkich, bo wiadomo, bym się tutaj zawaliła, ale co jakiś czas je sobie po prostu uzupełniam. Trzy balsamy do ciała z Playboya. Tu mam z Nivei, to było w jakichś gazetach, czy już nie pamiętam gdzie. Bardzo fajne takie zestawy, chyba w gazetach, bo się klei. Że jest szampon i odżywka od razu, więc mam taki z Long Repair. I jeszcze z Diamond Volume mam po dwa takie zestawy. Także to, że widzicie, tutaj czasami tego po prostu nie zużyję za jednym wyjazdem, ale i tak jest ok. Tu mam jakąś małą Diamond Gloss z Nivei. To było przy szamponach. To mam z Mariona żel peelingujący, taki mały pod prysznic, czyli peeling też mam. Szampon jakiś, nie wiem skąd to mam, ale mam. Tutaj mam coś po francusku, czy nie wiem po jakiemu. A, nie, to jest żel pod prysznic. Oliwkowy żel pod prysznic. Także jak widzicie, tu mam jakiś szampon z Fructis, szampon z Elseve, szampon z Mariona. Także głównie szampony i odżywki, tutaj trochę żeli pod prysznic i to wszystko. Także już jest pusta ta kosmetyczka, tyle próbek, ale mówię, gdy jeżdżę na przykład pociągiem czy autobusem, to wtedy nie biorę aż tak dużo, ale że jechaliśmy autem, to wzięłam więcej tych próbek i te próbki, mówię, to wszystko co tutaj jest, oprócz tych produktów do twarzy, kremów, wszystko sobie tutaj leży, wszystko to, ja po prostu tego nie wyjmuję, tylko tak samo ta główka do szczoteczki tutaj zawsze jest, także to wszystko sobie, te mini wersje sobie tutaj leżą i sobie czekają. Teraz filtr wyjmę, żeby to mieć tutaj na bieżąco, ale wszystkie miniaturki sobie tutaj leżą. Ja to zamykam, wkładam do szafy i to wszystko sobie tak leży i czeka. Tylko tak jak mówię, właśnie wyjęłam sobie te trzy kremy, no i ten filtr tutaj akurat, żeby go mieć na zewnątrz. I to wszystko po prostu sobie czeka. Jadę gdzieś, tylko uzupełniam, mam właśnie takie typu kremy i tak dalej. I jestem gotowa, nie muszę się, wiecie, ciągle, ciągle pakować, także to jest super po prostu alternatywa. Jeżeli macie miniaturki, to sobie je wrzućcie do tej kosmetyczki i później będziecie cały czas spakowane, nawet jeżeli będziecie miały jakiś nagły, szybki wyjazd, to bierzecie i jesteście gotowi. Także polecam Wam takie rozwiązania, aby trzymać już takie spakowane kosmetyczki, tylko raz na jakiś czas sobie po prostu zrobić przegląd jej. Dajcie znać, co Wy zabieracie ze sobą. Ja Wam jeszcze nagram może kolorową kosmetyczkę, co zabrałam ze sobą, jakie kosmetyki miałam ze sobą nad morzem, także czekajcie, na pewno taki filmik też się pojawi i pa pa!